O kurde, to działa! Siemaneczko wszystkim, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj niestandardowo. Pomyślałem, pierwszy odcinek z kamerką na moim kanale był w StarCrafcie, więc czemu bym nie zrobić z lustrzanką? Może tak chodził zawsze? Czemu nie zrobić ze StarCrafta właśnie znowu lustrzaneczką? Myślę, że jakość jest trzysta razy lepiej. Zobaczcie, wszędzie ładnie oświetlone. Ogółem, ja tak dawno w to nie grałem, że ja nie wiem, ja nie wiem, co ja tu mam robić. Um, tu są, były misje, tu były podstawowe te misje. E, dobra, zapamiętam, że jest tylko jedna misja do wyboru, nie było tylko jedna misja do wyboru Z W. Wiecie, co jest kozak? Że ja mogę używać sobie telefonu i jednocześnie nagrywać. To, to jest genialne, tej opcji mi brakowało na moim kanale. Um, I co tu więcej mówić? Fajnie, fajnie, zapraszam na live. Dobra, już jestem po sprawdzeniu. Co wam mogę powiedzieć? Nie robiłem dziś tej misji i mi, i mi teraz przykro ogółem. E, e, chciałem tą misję zrobić, ale no cóż, dzisiaj robimy misję z kryształu. E, przeczytałem.
Wróciłem do naszego zniszczonego świata na Aiur. Infekcja zergów nadal dręczyła większą część naszej ukochanej planety. Wynędzniałe resztki nadświadomości wciąż tam spoczywały. Ponura pamiątka po przegranych bitwach i tych zwycięskich.
Dokładnie, tak było, ja nie zmyślam, a, a tam macie sobie ankietę, gdzie możecie wybrać klon, kolejną misję. Ja jeszcze nie wiem, jakie będą, w każdym bądź razie poziom trudności normalny, uruchom.
Pamiętam upadek Aiur. Niezbyt podoba mi się perspektywa oglądania tego od nowa. Ale co zrobić?
Tak się dostosowuje głos.
Upojona zwycięstwem nad nami nadświadomość zergów stała się zbyt pewna siebie. Teraz wszystko, co pozostało z potężnej nadświadomości, to tylko pokręcona i pomarszczona łuska. Musiałem zrozumieć znaczenie wspomnień, które pozostały w tej gnijącej masie. Mogłem wyłącznie zgłębić tajemnice tkwiące w korze mózgowej przez kontakt z ogromnymi mackami połączonymi z nią bezpośrednio. Jednak niezliczone sługi, które żywiły się tą martwą łuską, okazały się dość problematyczne.
Widzimy ultraliski, to nie jest dobrze. Um, Aiur to chyba była ta wyspa, gdzie oni potężne starcie z tą świadomością stoczyli. Jeżeli ktoś wie, może opisać tą sytuację w komentarzu. Um, I gramy protosami. Byłem przygotowany serio na teranu, więc w sumie i tak nic sobie nie odświeżyłem. Gram to na jednego spontana.
Muszę znaleźć sposób na ustanowienie przyczółka i wezwanie posiłków, które powstrzymają zergi.
I ja mam to wykonać? No dobra, co my tutaj? Mignięcie i coś tam otchłani, okej. Prawie jak LOL, prawie jak LOL. Dobra, jesteśmy tu niewidzialni. Czy możemy zablokować sobie jakkolwiek kamerę tu? Chyba nie. Nie możemy, dobra.
A, ten wierny obserwator trzymał straż od czasu ewakuacji. Jego umiejętności z pewnością okażą się przydatne.
No w sensie ogółem spoko, co nie? Jaki sobie jest obserwator? Yy, możemy go używać? Mogę, okej. <laughs> Najsik, ale no naprawdę siedzieć sobie parę... Mm, no nie wiem. Godzin? Dobra, nawet pod trójeczkę sobie damy to i pod czwóreczkę nawet. Co ten obserwator umie? On umie być niewidzialny. Najsik. Czy coś my tu mamy? Słabo tutaj widzę cokolwiek w sumie. Troszeczkę świeci to. Powiem wam, że oczy pewnie będą mnie na koniec odcinka tego boleć. Czy my tu coś ciekawego mamy? Chyba nie. Nie wiem, czy będę wam to wszystko wycinać. Tu mam jakąś bazę, do której sobie podejdziemy.
A więc kilka porzuconych budowli wciąż działa. Wykorzystamy je.
Nie no, kozak.
Ten stary znacznik wciąż emanuje mocą. Zastanawiam się...
Oni wyszli z wody?
A, słyszałem opowieści o potężnych kolosach ukrytych pod Aiur. Znacznik musiał przebudzić tych straszliwych strażników.
My będziemy mogli ich wziąć, czy nie?
Zergi widzą zagrożenie dla swego martwego pana.
Pana? On powiedział pana? No pana powiedział. Okej. Co my mamy tu zrobić? Dobra, na razie zostaniemy sobie tym.
Zergi nie spoczną, póki nas nie wykończą. Muszę odnaleźć korę mózgową nadświadomości i odkryć jej tajemnicę.
Okej.
Musimy się przygotować do obrony bazy. Zergi się zbliżają.
No okej, postawiłem dwa działka, nie starczy ci? Okej, i wszyscy niech idą tutaj. Czy, czy ja bym mógł to przenieść? Bo niech tu idą mniej więcej. Okej, gdzie on jest? Czy on tu coś się znalazł? Czy on może to zebrać?
Baza jest atakowana.
Nie ma, dobra, najsik. A tutaj mamy mapę. Będę musiał się przyzwyczaić. On tutaj raczej dużo nie robią. Okej, tu to jestem zaskoczony, szczerze.
Nie no, niech to tu stoi. Ale może jakoś bliżej? Zawsze jakiś ten zasięg będzie lepszy.
Te wrota przesyłowe chyba działają. Może jest jakaś szansa. Pierwsza macka nadświadomości. Wyczuwam ból, zaskoczenie, śmiech.
Okej, rozumiem. Co to jest? Możemy to zaznaczyć jakoś?
Androida z Zeratulu. Zostaliśmy uwięzieni w macierzy energetycznej bramy, kiedy ją wyłączono. Bardzo ci dziękujemy.
Okej, rozumiem. Czy my będziemy chcieli się w to bawić tu jakieś większe bazy? No ja nie wiem. W każdym razie na pewno pójdziemy tu. Czy my tu coś mamy jeszcze ciekawego? No niby mamy. To byśmy mogli sobie zaatakować. Tu mamy w miarę to do obrony. Powinniśmy sobie dać radę. Czy my możemy sobie przyzwać? Możemy. Dobra, to najsik wyrzućmy go tu. Czy wszyscy tu są? Są. W sensie, co ja mogę dużo mówić? Zginął przez własną głupotę, wpchał się na pierwszy ogień. W sensie, wiecie co, tym razem zrobimy sobie troszeczkę inaczej. Wracaj. O ja, cofnęło nas dość mocno. Ym, ale no cóż, w sensie, dobra, nim możemy akurat tu rozwalić. Co my mamy tutaj? Jak wygląda nasza sytuacja, panowie? No sobie nie mówić, jest kiepsko. A szukam tych obeliksów, o co z nimi chodzi? Tu raczej nie, nie ma. Ale muzyka jest! Tu powinien być jakiś jumpscare. Aha, i nagle spokojna muzyka. Dobra, zawiodłem się troszeczkę. Ała, ała.
No, jeszcze te będą rozwalać nasik.
Nadchodzą zergi.
No to kozak. Weź tam, bij.
Druga macka nadświadomości.
Dobra.
Wyczuwam śmierć i radość.
Co? Śmierć? Radość?
Zakończone.
Nie było wcześniej smutku? Odciął tu maskę? Czy my tu sobie damy radę w tym momencie?
Walczą z najeźdźcą.
No i dobra, i gdzie są obeliksy? Ja dalej ich nie widzę. No chyba, że tu. No może to być tu. Tu jest Zeratul. Ej. Mordeczko, nie idź tam jeszcze. Ja, ja jeszcze mam jedno zadanie dla nich. Mm, oprócz ciebie. Wszyscy hop. Dobra. On. W razie czego, w sensie nie wiem, czy tak możemy. Bo jak nam kogoś tam wywali nagle po drodze, to nie będzie za fajnie. Nie oszukujmy się. Mamy minutę na to. Nie chciałbym tu zginąć. Dobra, ale chyba szybko idzie.
Walczą z najeźdźcą.
No co fajnie, fajnie. Cieszy mnie to chyba.
Twoi wojownicy walczą z najeźdźcą.
Szybko, bo ja bym chciał tu wizję. trzydzieści sekund. Tu nie ma przejścia, czy jest?
Zergi zbierają się niedaleko naszej bazy.
A, to nie fajnie.
Czwarta macka nadświadomości.
Nie wiem, czy mamy się wycofać.
Wyczuwam konie. Muszę udać się do kory mózgowej nadświadomości, aby posiąść zrozumienie.
Witaj, bracie. Przemawiam do ciebie z zaświatów.
Tassadar, ale ty zginąłeś razem z tą przeklętą nadświadomością.
Nigdy nie posmakowałem śmierci, Zeratulu. I nie zamierzam tego zrobić. Ale nie czas na tę historię. Przybywam, żeby opowiedzieć ci o tym stworzeniu i jego odwadze.
Odwadze? To było wynaturzenie.
Co tu się dzieje?
Nie zawsze zergi zostały zmienione. Narzucono im jeden nadrzędny cel. Zniszczenie naszej rasy. Nadświadomość obdarzono intelektem, lecz nie wolną wolą. Wściekle miotała się w okowach własnego umysłu.
Kto to zrobił? Dlaczego?
Nie wiem tego. Jednakże nadświadomość znalazła sposób na to, by wyrzec się własnego imperatywu. Zrodziła szansę, nadzieję na ocalenie.
Co tu się dzieje? Kerrigan.
Królowa Ostrzy.
Zgadłem.
Szaleństwo.
Tylko ona może uwolnić zergi z niewoli, a tym samym uratować resztę przed ogniem.
Nie rozumiem cię, bracie.
Zapomnij o wszystkim, co wiesz, Zeratulu. Nadświadomość ujrzała koniec wszystkiego. A teraz i ty zobaczysz ten obraz.
Nie! Nie zniosę tych wizji. Przestań.
Okej. To było dziwne. W sensie, Kerrigan przypadkiem nie jest teraz ten etap, kiedy ona wszystko, ale to wszystko niszczy? Okej, zobaczymy, co będzie działo się dalej. Wszystkie zadania w misji, nie, nie ogarnąłem, co to są te obeliski. Jeżeli ktoś wie, komentarze, komentarze. Um, ukończ, mm, zabił co najmniej pięćdziesiąt na normalnym, okej. Echa przeszłości mają mniej niż dwadzieścia minut za wysokim... W sensie wiecie, jakbyśmy zawalali szybko, to by się udało, ale... Po co się śpieszyć? Po co się śpieszyć? Zobaczymy, co tu będzie się działo. W ogóle to już takie wizji wizji. Ogarniacie? Bo te, patrzcie, jak on, Raynor ma wizję, że ten ma, jakby ma wizję jego, on ma wizję w tamtym. O kurde, co nie? <laughs> Ale rozkminka. Dobra, zobaczmy sobie, co ten.
Co ujrzałeś tym razem, bracie? Czekaj, ja też to widzę. Kerrigan.
Zdaje się, że nadświadomość stworzyła Kerrigan, by uwolniła Zergi od... czegoś. Chciała doprowadzić do konfrontacji Zergów z Protosami. Wszystko poszło nie tak jak trzeba. Wszystko stanęło na głowie. A do tego gdzieś tam czai się coś, co chce nas wszystkich zniszczyć.
O rany, bracie, widzę, że musisz się napić.
Ej, ale... Jakaś, nazwijmy to, czarna moc chce zniszczyć ludzkość. Za pomocą Zergów. Nice. A Kerrigan ma to uwolnić, choć w tym momencie wszystko niszczy. No okej, zobaczymy, jak ta gra się potoczy dalej. Ile to jest zwrotów akcji w ogóle? Wow!
Dziś w U N N. Kolejny świat otwarcie przeszedł na stronę zbuntowanych, a imperator Mengsk nadal odmawia komentarza. Czyżby Dominium rozpadało się na naszych oczach?
Będę rządzić tym sektorem, albo wypalę go na popiół.
Osobiście uważam, że...
<laughs> Klasyczne.
Stary Mengsk wpadł po uszy. Jak dla mnie to może smażyć się w piekle.
A właśnie, jestem ciekaw, jakby się to potoczyło, jakbyśmy w innej kolejności robili tę misję. Co my tu jeszcze możemy? No, w laboratorium, czy my coś mamy? Nie wiem, w ogóle... Um, kryształ, okej, zaraz to sobie zobaczymy. Zbrojownia, o, on ma coś do powiedzenia.
Wiesz, przeglądałem dzienniki i powiem ci, że ci cholerni protosi są nadal lata świetlne przed nami. Oczom nie wierzę, kiedy widzę, co oni tam potrafią sklecić. Mowa. Nauczyli się paru nowych sztuczek od czasu, kiedy ostatni raz z nimi wojowałem.
Daj spokój, oni potrafią przyzwać swoje jednostki praktycznie w każde miejsce. Myślałem, że potrzebują przynajmniej jakiejś bramy do tych teleportacji.
To nie do końca tak, jak mówisz. Mogą przyzywać jednostki tylko tam, gdzie znajdują się ich pylony lub inne źródła zasilania. No cóż, protosi podobnie jak my pracują nad ulepszeniem swoich technologii.
Mniej więcej tym graliśmy, to wiemy mniej więcej jak to działa. Na mostku jest, jeszcze mamy coś do powiedzenia.
Cholera, Matt. Nie mam pojęcia, co myśleć o ostatniej wizji, którą ujrzałem dzięki kryształowi. Zeratul szukał dodatkowych wskazówek odnośnie końca wszechświata. Tym razem był na Aiur.
Ajur, czego tam szukał?
Chciał się dowiedzieć, po co w ogóle nadświadomość stworzyła królową ostrzy.
To właśnie ona ma zniszczyć wszechświat?
Nie, i właśnie w tym rzecz. Wydaje mi się, że Kerrigan jest jedyną osobą, która może go ocalić.
Dobra, to jest coraz bardziej dziwne, co nie? Zobaczcie na reakcję tego typa, co nie? Też, jak on tam ma.
Cholera.
E, dobra, to sobie pominiemy, bo drugi raz nie będziemy tego oglądać. E, jeszcze jestem ciekaw tak, e, bo jedną mieliśmy na maksa, o właśnie, dostaliśmy hajsik za sprzedaż punktów i teraz protosów tylko mamy. I nie, nie zrobiliśmy tego, kurde, troszeczkę boli. Ale no coś tu, co tu więcej mówić, dobra. Zobaczmy sobie, jakie tu mamy. Więc ee, bezkres ciemności, czyli kryształ albo mostek.
Teraz, mój przyjacielu Raynor,
Będziecie mieli ankietę, zapraszam. Zapraszam jeszcze do komentowania, bo miałem tyle tu pytań, że ktoś się bardziej zna na StarCrafcie, a wiem, że są osoby, które mocno, mocno bardziej. Ej, w ogóle co jest? Tu żyje. Próbka usiłuje uciec. Wykryłem kilka nowych kwasów w pożywce. Eee... Tak. Coś żyje. Dobra, najsik, wychodzimy. Eee, ja myślę, że to będzie już koniec odcinka. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę. E, Napiszcie jakiś fajny komentarz. Walnijcie też subika z dzwoneczkiem, bo są mega, mega często live'iki, których nie opłaca się przegapiać. Są mega ciekawe. Podczas kwarantanny są nawet codziennie, więc do zobaczenia wszystkim. Siemanko. Yo!